Mati, ja ci powiem, ja chcę skoczyć na tą górkę z tymi ruinami.
A tam guzik jest.
Dawaj. Kurde, tam jest najlepszy guzik.
No dobra, to skaczmy. Na tą tutaj po lewej samolotu.
Zobaczysz. Ta, ja już lecę. Boom. Tam jest ten guzik od Magicala.
Nie, w HGG gram jutro, nie dzisiaj.
No i to mi się podoba. Nikogo nie ma.
No, nikogo nie ma, tylko żeby coś było.
No to na skrzynki lataj. Tu jest dużo miejsc ze
Nie no wiem, Dawidku, ja wiesz, gram trochę w tą grę, nawet rzekłbym cholerę.
Na pewno ty nie grasz. Ty grasz tylko w Hearthstone.
I wiem, że na tych ruinach są rzeczy na skrzynkach, tylko że bardzo rzadko jest coś sensownego.
Ty już tylko Hearthstone. Ja już mam kałacha.
I samochód słyszałem?
Nie.
Mówisz, że nie? No to niech będzie, że nie. Jak tam sytylucik?
A kurde, tłumik mam, ale do pistoletu. <laughs>
Kurde, ja mam kałaszka.
Też mam kałacha i shotguna, ale... No i kolimator. Żadnych innych epokowych odkryć.
Jest kolimator, kurde, jest zabawa. Który jutro mecz gramy? Czwarty podobno. Chociaż wydawało mi się, że piąty, ale możliwe, że czwarty.
Ciężko to określić, o której pewnie.
No dobra, no to tak oficjalnie powiem. Lucik taki se.
Tak oficjalnie powiem, chyba to mówiłem, ale może mi się wydaje.
To lecim. Mati, czy u ciebie dzisiaj śnieg spadł? Bo u mnie spadł.
Tak.
Czyli mieszkasz w Polsce.
Mieszkam w Polsce.
Jak myślisz, jak długo się utrzyma hype na PUBG? No kurde, to jest nie do określenia, stary, no.
Ale stary, no jak długo myślisz? 2 miesiące? 2 tygodnie?
<laughs> Zgadasz jak widzowie.
Tydzień? No ale no jak długo? Syneczku. Bo wiesz, gra mi się podoba, ale ten, nie wiem, czy kupować ją, bo jak nie będzie modna, to nie będę w nią grał.
Ej, to lepiej nie kupujcie. Bo jeszcze będzie niemodna i będziecie potem nam to gadać, że my wam kazali. Jakiś hangarek jest taki przed nami. Dziurawy daszek. Biegnę tam.
Ano jest.
I nawet jest samochód obok. Tylko nie wiem, czy to nie jest wrak. Nie widzę stąd. To jest chyba wrak.
Bala, ale ja to mogę zrobić? To nie Twitch robi?
Co, te suby?
Nie, bo gościu pisze się, pyta, czy bym zrobił rozdziałkę na swoim streamie zamiast źródło 1080, wysokość 720 i tak dalej. Ale mi się wydaje, że to jest ustawienie tych kodeków Twitcha, a nie moje.
Stary, to co ty możesz zrobić, to jest jedynie to, że ludzie na przykład... Tak kiedyś było, nie wiem czy pamiętasz, <laughs> jak ja zaczynałem Twitcha oglądać, jeszcze nie streamowałem, to amerykańscy streamerzy mieli 480p, a 720 było dla subskrybentów tylko, stary.
No, pamiętam, pamiętam.
Czyli większa rozdzielczość. Kurde, to byli wariaci. No, płaszczyk poleciał i ma.
W sumie ja miałem już przecież. Gdzie jest kółko? Biegniemy na prawo?
Biegniemy. O kurde.
O, na prawo, ziomek.
To idę na prawo, ziomek.
Dobra. Niechaj będzie.
Tak długo jak Conana. No, Conan hype'owy... Nie, czy inaczej. Hype Conanowy <clears throat> no strasznie szybko przeminął, bo...
Bo nie było co robić.
No. Jak się zbudowało już budynek i się już wbiło ten powiedzmy 30 tam poziom, to potem już nie dość, że tak się wolno expiło, a nie było takich jakichś super rzeczy, żeby dążyć do tego bardzo. Tam najlepsze...
No bo to było za proste, bo tam jak wiesz, na samym początku mogłeś iść na to miasto, zdobyć te przedmioty wszystkie z 50 levela. No to pozdro 600, nie?
No to jest głupie tam, na przykład ten sobie zrobił domek przy skrzynce i ciągle przy tej skrzynce co godzinę tam kuźwa chodził. Przecież on miał bronię tam o 10 leveli większe niż on miał poziom i wiesz.
Chyba o 20.
No albo 20.
Pozamykane wszystko. Kij wie, czy tutaj ktoś jest, czy nikogo tu nie ma.
Dawaj, dawaj.
Proponuję zrobić metodą na dzikusa, czyli wparowywać do domku i kurde albo zabić, albo zginąć. Mówi stare polskie powiedzenie, jak wparujesz do domu, gdzie ktoś jest, to z tego domu wychodzisz albo ty, albo on.
To dobra metoda jest. Albo, no. Dobre, dobre. Ty to jesteś jednak taki, kurde, ten znawca powiedzeń.
Taki kozak.
Nie potrafię się wysłowić. O! Co tu jest? O! Mati! O, jakie itemy! Oje.
Nie zgadnę. Luneta razy 4 i skara.
Nic, nic. Nic, nic, nic. Kto pomoże? No nie, my ze Śląska.
Enu. Coś mi przemiegło. Ale to chyba nic dobrego. Tyle płaszczy. Aż nie wiem, co się tu rozpłaszczy.
Czekaj, co to jest za filmik?
Kurde blacha. Nie ma niczego ciekawego. Dobra, znalazłem chociaż czarny płaszcz. To już coś.
Ale ty miałeś już płaszcz przecież znaleziony.
Ale nie czarny? A teraz znalazłem czarny.
Ale nie, bo wiecie, ktoś przyjdzie na czat i ci powie, ale przecież czarny nie jest dobrym maskującym kolorem.
No, ostatnio mi przyszedł taki jeden typ
Poczytaj sobie.
w kamuflażu. A ja mu wtedy powiedziałem, a ty se poczytaj o tej grze, a później się wymądrzej.
Uuu, ale mu powiedziałem.
Ale już riposty na moją wspaniałą ripostę nie znalazł i poszedł. Chyba. Albo przynajmniej nie napisał.
No, toś mu powiedział.
Czy ktoś w tym domu był?
Ja byłem w tym domu.
Aha, okej. Nie, nie chcę tego gównianego shotguna.
Kurde, tu jest zbugowany jakiś tłumik, tylko nie wiem czy... W ścianie i nie mogę go, kurde, podnieść.
Gdzie?
Hełm level 2, o. Chcesz?
No, chcę.
Tu na schodkach. O, i samochód, i bierzemy.
A gdzie ten tłumik? Nie ma tłumika.
Nie, tłumik jest w ścianie tak zbugowany, że nawet na tabie go nie widać. On tak graficznie tylko jest widoczny. A to chyba był tłumik ten lepszy.
Ten lepszy tłumik.
Kurde, zdjęcia z Battlefronta 2 widziałeś? Jestem ciekaw, co to będzie z tego.
A mnie akurat Battlefront 2 interesuje tak samo jak kałuża przed moim blokiem.
O kurde, to dosyć. Czyli oplułeś tą grę, bo porównałeś ją do błota. O nie.
No.
Robię moda Battle Royale do Rusta. Myślisz, że się przyjmie. Kurde, Leo, ty już robisz grę do mnie, moda do Rusta i chyba dodatek do Wiedźmina. Ty już jesteś, kurde, chyba największym deweloperem, największym twórcą, który jeszcze nic nie pokazał, że zrobił.
A profil na Kickstarterze jest?
Leo. A jest profil na Kickstarterze, pewnie już 100 tysięcy dolarów zebrane.
Dawidku, gdzie my jedziemy? Opowiedz nam o tym.
A, do Georgiopolu. Znaczy, zaraz wyskoczy strefa, to sobie skorygujemy tutaj kierunek.
Dobrze, to patrzę na strefę. Uwaga, wyskakuje za C, 2, 1, już. Jesteśmy w strefie.
Dobra. Widzę. Dobra, jak jesteśmy w strefie.
Ja, tu jest rozbity samolot chyba.
No. A nie wiem.
Na północ od nas. Tak mi się wydaje, że to jest rozbity samolot. Nigdy tam nie byłem.
Jadę na strzelnicę i Seweryny może.
No, w sumie. Cześć, Bromonow.
Ludzie nie chcą wpłacać. A no. Bo polskie Kickstartery są słabo wspierane.
Pani, daj pieniążka. Daj pieniążka. Albo dwa pieniążki. Powiem ci, że na tą strzelnicę to chyba jakimś tym.
Nie, na strzelnicę nie chcę jechać.
Okrężną drogą.
Ona jest za bardzo odkryta.
No jest, nie da się ukryć.
O, jest skar. Widziałem!
Ale lagi.
Ale lagi, widziałem orła cień. Do góry wzniósł się, la la la.
Nic interesującego nie znalazłem w domu tym. Nic nie było, nic nie było, nic nie było, nic nie było.
Do góry wzbił się, la la la. Ja ci powiem, jaki ja cień widziałem. Widziałem zwycięstwa cień. Tylko jak to... O, otwarte tu drzwi są jakieś.
W tym domu, w którym jestem, był ktoś prawdopodobnie. Hej, hej, siadla, la, la, hej, hej. La, hej, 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 hej. Tak, był tutaj ktoś na bank. A, dobra. Był, ale się zbył.
Refik, Refik, Refik to najlepszy pies. Sam dobrze wiesz,
No, zdecydowanie.
że z niego taki zwierz.
Refik jakiś nerwowy, kurde. Znalazłby sobie suczkę jakąś. Sobie z nią pobiegał. Takiemu to by dobrze było, kurde. A byście pewnie, kurde, wysterylizowali.
Ty masz...
Ach, nie będę gadał.
To nie gadaj.
A, żeście...
To może być dobre posunięcie, ziomuś. To może być naprawdę dobre posunięcie.
No widzisz, a propos posunięcia, no. Wysterylizowaliście, kurde.
Dawidku, to jest za cicho.
No, zaraz coś dupnie.
Krzycza i zło na nas.
No, mam kamizelkę. Zło się czai. Co tam się tak... Co ten Nightbot się zbugował? Halo, napiszcie coś na czacie. Ty Nightboty się popieprzyły. Spamują komendą non-stop.
Używam mu bota, więc nie wiem. Zaryzykuję stwierdzeniem, że w domu, w którym aktualnie się znajduję, ktoś się czai.
Opie, tu jest... O kurde, tu dwa skary leżą i amunicji tyle, że nie podniosę. Do skarów.
To zaraz tam przyjdę, tylko przeszukam ten budynek, w którym jestem aktualnie.
Kurde, M16 i... Opie, tu jest... Tu łącznie w tym budynku, gdzie jestem, jest 200 albo 300 sztuk amunicji.
To są lunety?
Do skara. Nie.
Kurde, czemu nie mogę zmienić broni na granat? Ty masz lagi.
Wiesz co, lagi jakieś? Nie.
Dobra. Jednak czysto.
Kurde, może jakaś lunetka faktycznie by się pojawiła. To bym był bardzo zadowolony. No, lunetka całkiem spoko zawsze by była. Tutaj jest kamizel. O kurde, potwierane drzwi?
W tym budynku, w którym jestem, są te skary z tą amunicją?
Ta. Nie! Obok mnie, parterowy taki. I powiem jaki. Czy on nie jest parterowy wcale. Ten taki, co jest na biało-pomarańczowo, pasy takie ma.
Wiem, widzę.
No i trzeba zaraz biec, także za pół minuty wsiadamy do auta i... Ty tam, Refik, się nie denerwuj.
Jakie to nerwowe.
Żebyś wiedział. Weź go, misiu, ucisz, co?
O, to są groźby. Uciszenie psa to... O kurde, to już się widzimy w sądzie. Czyli chcecie go utopić.
To miłej wyprawy do sądu życzę.
Do co? A, do sądu.
Miłej wyprawy do sądu życzę.
A, dziękuję. M416. Spoko, że nie mamy lunety. Nie ma problemu.
No nie mamy. To jest trochę not good.
Nie no, jest tyle amunicji, nie da się tego podnieść. To jest już masę.
Czy wiesz, na amunicji, no to ile stówę potrzebujesz? Rzadko kiedy jest taka gra, że potrzebujesz jej więcej. Idziemy stąd?
Tak, jeszcze sprawdzę tu, bo mi coś mówi, że tu lunetka będzie. Dobra, to spadamy, Mati.
No bo nie jest auto.
To idę do ciebie. Ej, co ten refik?
Pierdolę, nie wytrzymam.
To nie jest nasz samochód, co najlepsze.
Idziemy?
Sekunda. Dobra. No to jedź, kurde, gościu.
Czekaj, słyszysz mnie? Bo nie wiem, czy się odmutowałem.
No słyszę cię, słyszę.
No co, zbanować cię?
Ty, chodź no, a może pójdziemy tu do tunelów?
Możemy iść jak chcesz.
To będzie niebezpiecznie, wiesz o tym. O kurde, boję się, Mati. Boję się, ale wchodzę. Jakieś pierdoły tu są.
Tu nie ma tunelu, to jest tylko jedna dziura.
A, to jest takie coś, taki bunkier.
Czy możemy tu przykampić, bo jesteśmy w sumie, czekaj.
No to poczekajmy, no.
Nie, nie jesteśmy już w strefie.
To let's go.
Napisał, że zapomniał o kapie. Niestety u mnie kapa...
Biegnę, słuchaj, kierunek NW biegną przez szczere pole teraz. Nie, schowali się w domku NW, widzisz? N345.
Czy...
Skampili się w tym... Skampili się w domku na tym, na polu.
W tym takiej gównianej budce?
Tak. 330. Chowaj się. Nie wychylaj się. Oni będą czekać na strefę. Kuźwa, a może jak oni tam są, to wiesz, można kurde im granat wrzucić nawet do środka, nie? Kobe Bryant, kurde, ale nie mam takiego. Mam taki.
Teoretycznie można.
Ty patrz się na drzwi główne może, co?
No to czekaj, wyszli.
A wychodzą, wychodzą. Mati, gotów?
No.
Nie, są z tyłu.
A gdzie oni są?
Teraz po lewej stronie od beczek. Ja wezmę drugie drzewo.
No są chyba za tym domem, nie?
No za. Jeden jest w środku, drugi jest za.
Okej.
Nie wiem, co robić. Może samochód.
Oni wiedzą, że my tu jesteśmy, zapewne.
Biegnę. Tak, no bo po co by się... Na 100%. Jeszcze od tamtej strony się...
No tylko, że my mamy 33 sekundy do tego, aż się strefa zacznie ruszać.
Dobra, ty patrz mi kryj plecy, bo ja biegnę do samochodu. Czekaj, Mati, spokojnie, spokojnie. Dobra, ja tutaj. Możesz przybiec. Biegnij tutaj. Ja cię osłaniam. Biegną, biegną, dawaj w nich!
No przecież jestem na samym środku, no czekaj.
Drugi się wycofał, czy co on zrobił?
Jeden dostał hita i chyba padł.
Strzelają do nas, strzelają. Chodź do samochodu, chodź do samochodu. Bo od strzelnic...
To ty chcesz samochodem jechać teraz?
No chodź, chodź, Mati! Bo od strzelnicy do nas strzelali. O kurwa! Porobiony? No mnie też porobił. Ale nam wyskoczył stary, kurde. No jak z kosmosu, nie? Tak siu! No ładnie.
No.